Włączony, cząsteczki ograniczone, jasność jest
Dobra. Z tej strony MultiKonrad sto jedenaście. Będziemy rozwalać mojego serwa. I dlatego, że mój kolega ma czterdziesty odcinek special,
czterdzieści, czterysta, chyba pięćdziesiąt.
pięćdziesiąty. Rozwalimy to gigantyczne oto kule z T N T.
Trochę późno, żeś zaczął nagrywać, ale okej.
No wiesz, ma się to poczucie czasu.
Bo ty jakimś dziwnym programem nagrywasz tam.
Bandicam jest dziwny.
Dobra, chodź tu do mnie, no człowieku, ja widzę dziurę w dół.
Dobra, już się tepam.
No to dalej. Aha, i ja sobie wziąłem wszystko najmniejsze, ponieważ razem z Konradem wysadzaliśmy taką y, kulę jakąś trzy razy mniejszą, nie, pięć razy mniejszą. To było takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt klocków, ta jest akurat sto na sto.
No, jest bardzo dużo. No, ja może polepszę widoczność. O, tutaj widzimy, tylko mi się jeszcze zgeneruje.
LOL! Ale w dzień to fajnie wygląda. E, dobra. E, no kurde, człowieku, weź ogarnij, ja chcę też mówić.
On to mów.
E, e, dobra. E, to się renderuje nam. Ty lol, ale to fajnie wygląda. E, dobra. My mieliśmy lagi, ale to straszne lagi, jak odpaliliśmy przy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a nie wiem, co się stanie, jak odpalimy sto na sto. E, ja kiedyś miałem serwera publika, a zrobiłem taką kulę tysiąc na tysiąc i nieograniczony ten był do góry, nie? Wyobraź sobie taką tysiąc na tysiąc, nie?
<clears throat> No, a może dwieście, dwieście sześćdziesiąt pięć na dwieście sześćdziesiąt pięć?
Gdzieś...
Zrobimy, w następnym odcinku będzie dwieście sześćdziesiąt pięć na dwieście sześćdziesiąt pięć.
A po co sześćdziesiąt pięć?
Tak sobie. Biorę mieczyk. Dobra. O.
Limit to jest dwieście pięćdziesiąt sześć.
Dobra, dobra.
O Jezu, spadłem!
Ja już zaraz to...
Lol.
Mój kolega mi to pod-, pomoże odpalić.
A w dupie odpalam! Nie, czekaj, czekaj! Nie odpalę jeszcze. Musimy podstawkę zrobić pod T N T, żeby ono nie spadło.
Ale od góry przecież podpalamy. A jak ono od dołu spadnie, no to...
No. No w dupie. Chodź tutaj do mnie, telepnij się. Razem to. Telepuj.
Tun, tun, turun, tun, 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 tun. Odpalimy to z tego giganta, widzicie?
Nie. Do... Dobra. Czekaj, czekaj.
Zapalniczki. Ty to odpal. Kurde, ja mam tylko, ja mam chyba dwadzieścia F P S-ów.
Ja teraz mam czterdzieści osiem. pięćdziesiąt trzy. Dobra.
Odpalamy. jeden, dwa, trzy.
W dupę. Ej, nie możemy! <laughs> Można.
Limit! To jest limit!
Wiej, wiej! O shit.
O.
Jak widzicie,
Widzicie, jak się rozpada? O gość, jakie lagi. trzy F P S-y. cztery, dziesięć. Widzicie?
ja zmniejszę sobie, wiesz, jak, patrzcie tutaj, jak znika to, nie? Ja w ogóle lagów nie mam.
No.
Dobra, teraz mam lekkie takie, nie?
O.
Ej, ej, wiesz co?
No.
Ja lecę chyba w środek tej, tej kuli. Nie, nie, nie lecę tam, to jest za, za duże ryzyko. Ja po prostu podlecę bliżej trochę tego. Włączę wam na maksa teraz głośno, żebyście słyszeli, jak to wybucha.
Ja też wam włączę na maksa głośno.
Ale będzie słabiej słychać, nie? Więc trochę głośniej mówię teraz.
Teraz chyba będę miał to było automatycznie na jakiś.
U mnie to... Ale i tak limit, ale jak, jakby...
Niestety, niestety to będzie limit, bo ja filmiki z bambikami i mamy sprzętu.
Widzisz? I co? I co? I co, co, co tu jest lepsze? Jezus! Ale lagi są czasami. W niektórych momentach.
U mnie nie ma takich lagów.
Ale mnie ścina tylko. Ej, co ja się będę? Podpalam więcej tego. Jezus! Ja walę! Ja idę w środek tej kuli w dupie.
Mam to
No co w dupie mam? Im większa kula, tym mniejsze lagi, bo y, więcej tnie... O Jezus, ja weszłam w tę kulę i mam dwa F P S-y.
Ja, ja, <laughs> o kurde, ja mam dziesięć F P S. O, o.
Wiesz co, ja wolę nie stać w tej kuli, jak będę nad, nad nią.
Ja stoję w niej. Ja ją podpalam od środka.
Dobra, teraz dopiero będą lagi.
Nie, nie, nie podpalam jej, bo mam dopiero jedenaście F P S-ów.
Ja do dziewięciu dochodzę, lol.
Podpalam! Tepnę się do ciebie, podpalam, podpaliłem!
czterdzieści F P S-ów, tepaj się.
Tepnąłem się, please, please. Nie ma takich lagów.
Ja, ale to za wolno się odpala. Y, ludzie, mam mały fail. Znowu mi się zadziało, wyjdę z serwa i wejdę. Ej! Dobra, cięcie, bo serwer Konrada mi idzie. Ja...
Ja robię cięcie, niech to wybuchnie, to pokażę pozostałości po tym. Widzimy się za chwilę.
Konrada, yy, zobaczcie, co z tej kuli zostało.
Dobrze, ja też już wszedłem na mojego serwera. Ona jeszcze nie wybuchła, ale ja lagi.
Ja w ogóle nie mam lagów.
F P S-y, no.
Ja to jeszcze podpalam.
Troszeczkę F P S-ów może mam teraz.
Ja mam czterdzieści, bo to na, na, na ten. Tak to, o Jezus Maria, palę się, nie wiem czemu.
Ale to jak Pokemony dosłownie wygląda. Świnka Pogo. Tutaj nos, tutaj zęby, nie, minka.
Ja.
A tutaj taki nosek.
To jest wielki Pokémon w dupę.
Tutaj taki jakby... O, tak. Aha, tutaj taki nowy.
Ej, może byś był przy mnie, nie? A nie, kurde, sam pokażę. Się tepnij. Ja mam, jakie, ja mam jakiegoś tego, czekajcie.
To już...
O Jezu, dobra.
Ten to stoi przy... Ale lagi.
Twój serwer mi nie działa.
Dwa F P S.
Dobra, ja robię jeszcze jedno cięcie, bo Jezu, Konrad ogarnij serwer. No, bez kitu, dobra, cięcie.
Może byś zastopował nagrywanie i, i wrzucimy to w paru częściach. Ja tego nagrywam.
Po co? Ja tego w częściach nie rzucam, ja to wszystko skleję razem.
Wszystko podpala. Dobra, ja już robię cięcie.
Serwer nie działa.
Sorry, ale niestety nie możemy kontynuować tego. To będzie w częściach.